Hej kochani, witam Was serdecznie na dorota.in w Australii, w Sydney. Za mną znajduje się most Sydney Harbour Bridge. To jest most, który został wybudowany, o ile dobrze pamiętam, pod koniec 1932 roku. W tym czasie w Australii trwał wielki kryzys ekonomiczny, więc ludzie, którzy pracowali przy budowie tego mostu, to była właściwie jedyna dla nich wtedy okazja, żeby mieć pracę i mieć za co utrzymać siebie, dom i rodzinę. Most ma około 1,2 km długości i około 135 metrów wysokości w swoim najwyższym punkcie. Jest zawieszony nad piękną, malowniczą zatoką Harbour Bridge, nad piękną, malowniczą zatoką Port Jackson oczywiście. I most jest również dostępny dla ruchu pieszego. Można też wspiąć się podobno od strony południowej, czyli z tego, co dobrze kojarzę, od tej strony na jego najwyższy punkt. Chociaż oczywiście odbywa się to za opłatą, jest to też niebezpieczne, jest potrzebny do tego wykwalifikowany sprzęt, taki jak do prac wysokościowych. Zapraszam Was serdecznie do spaceru ze mną po Sydney Harbour Bridge. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i do zobaczenia w następnych filmikach z Australii. Pa!
Swoją wędrówkę na most zaczynam standardowo właściwie już z Circular Quay, gdzie dotarłam pieszo, przeszłam z King's Cross, przez Woolloomooloo i przez park. A teraz będę kierowała się przez The Rocks w poszukiwaniu schodów na most. O The Rocks opowiadałam Wam już trochę w poprzednim filmie. Jest tutaj sporo starych, zabytkowych budynków, na przykład Cadman's Cottage, czyli najstarszy budynek mieszkalny w Sydney. Oprócz tego można kupić mnóstwo pamiątek, chociaż swoje sklepy mają też tutaj znane, drogie marki. Tuż przy skrzyżowaniu Argyle Street i Cumberland Street pod wiaduktem jest wejście na schody prowadzące na most. Trochę wspinaczki i piękny widok będzie przed nami. Po moście można spacerować pieszo, można też nawet uprawiać tutaj jogging. Co jakiś czas spotkamy ochroniarza. Most też jest ogrodzony siatką i zasiekami w celach bezpieczeństwa. A sam w sobie jest piękny. Polecam Wam spacer zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorem, kiedy możecie zrobić najpiękniejsze zdjęcia opery i całej zatoki nocą. Tylko nie zapomnijcie wziąć ze sobą statywu i przygotujcie się na to, że nawet pomimo statywu i tak mostem będzie nieźle trząść, zwłaszcza kiedy jeżdżą po nim trochę cięższe samochody. A po drugiej stronie mostu znajduje się Kirribilli i tutaj możecie rozpocząć sobie swój dalszy spacer, chociaż w ciągu kilku godzin naprawdę będziecie mieć na to mało czasu. Ja w Kirribilli zdecydowałam się zjeść rybę z frytkami i poczekałam na zachód słońca, który o tej porze roku w Australii jest w okolicy godziny 17. Szkoda, że nie będzie mnie tutaj w nowy rok, kiedy na moście Sydney Harbour Bridge jest pokaz pięknych ogni sztucznych, chyba najbardziej charakterystyczne wydarzenie noworoczne w Australii, a może nawet na całym świecie. Do zobaczenia podczas kolejnych wędrówek po Sydney i innych miejscach w Australii. Pa!